Witamy i zapraszamy na kolejny odcinek Wiadomości Samorządowych. Dziś jak zwykle soczysta porcja imprez kulturalnych, jakie odbędą się w Jeleniej Górze. Zaczynamy od obchodów Święta Niepodległości. Tegoroczne obchody Święta Niepodległości odbędą się pod hasłem Bądź dumny ze swojej historii i będą rozciągnięte w czasie. Rozpoczynamy już 9 listopada. Pierwsze wydarzenie ma charakter edukacyjny.
Zapraszamy wszystkich mieszkańców na otwartą lekcję historii, która rozpocznie się o godzinie 13 w sali Jeleniogórskiego Centrum Kultury przy ulicy Bankowej. Prowadzącym tą lekcję będzie prezydent Marcin Zawiła, ale w tym razem w roli nauczyciela historii. Swój udział zapowiedzieli już i potwierdzili pan Iwo Łaborewicz, kierownik Archiwum Państwowego, prezes Związku Inwalidów, pan pułkownik Michał Sumisławski. Będzie również, weźmie udział również w tym panelu dyskusyjnym, bo taką formułę przyjęliśmy z możliwością również zadawania pytań przez widownię. Prezes Związku Sybiraków pani Bożena Dudzińska. W tym samym miejscu po panelu historycznym, po lekcji historycznej będą miały miejsce projekcje dwóch filmów historycznych, bo oczywiście w takiej formule to robimy. Jako motyw przewodni przyjęliśmy trzy słowa: patriotyzm, wolność, niepodległość. Pierwszy film, Przesłuchanie. Przesłuchanie określane mianem najsłynniejszego pułkownika w dziejach polskiej kinematografii, z niezapomnianą rolą Krystyny Jandy i Janusza Gajosa. Film, który swoją premierę miał w 1982 roku, natomiast trafił na ekrany dopiero w roku 90. Jest to pierwszy film, którego projekcja rozpocznie się o godzinie 14:30, czyli bezpośrednio po zakończeniu lekcji historii. Natomiast kolejny film, kolejna projekcja będzie miała miejsce o godzinie 16:30 i będzie to film reżyserii Antoniego Krause, który swoją premierę miał w 2011 roku. Czarny Czwartek, Janek Wiśniewski padł, czyli film ukazujący wydarzenia z Wybrzeża 1970 roku.
To nie wszystkie wydarzenia, które będą miały miejsce w piątek. Rada Dzielnicy Pomocniczej Cieplice oraz uczniowie drugiego LO zapraszają na spektakl Dzień Niepodległości.
I ten spektakl rozpocznie się o godzinie 18 w Zdrojowym Teatrze Animacji, natomiast z kolei o godzinie 19 w Filharmonii Dolnośląskiej rozpocznie się specjalny koncert z okazji Święta Niepodległości.
Serdecznie zapraszamy. Akurat wszystkie wydarzenia, o których mówiłem, wstęp jest wolny, natomiast wstęp na koncert w Filharmonii Dolnośląskiej, bilety z odpłatnością 20 i 30 zł. Drugi dzień będzie upływał pod znakiem piątego Festiwalu Piosenki Harcerskiej i Patriotycznej, na który zaprasza organizator Chorągiew Dolnośląska, Hufiec Karkonoski Związku Harcerstwa Polskiego. I to wydarzenie rozpocznie się już od godziny 11 w Jeleniogórskim Centrum Kultury przy ulicy Bankowej. Natomiast Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich zaprasza na otwarte spotkanie. Cyklicznie co roku organizują takie spotkanie do klubu Relaks o godzinie 16. I to jest to oczywiście drugiego dnia, wstęp jest wolny, wszystkich serdecznie zapraszamy. Natomiast już 11, przechodząc do obchodów głównych, bo mówimy też o imprezach towarzyszących temu wydarzeniu, 11 listopada uroczystości główne rozpoczną się o godzinie 11, natomiast już około godziny 11:30 zapraszamy mieszkańców na plac ratuszowy, na piknik Miasteczko Służb Mundurowych, gdzie będziemy mieli okazję zobaczyć wszystkie służby, które działają na terenie naszego miasta, z pokazami sprzętu, wyposażenia, tresury psów obronnych. Będą ciekawostki, niespodzianki, myślę, że warto to zobaczyć. Kolejną częścią obchodów głównych, które będą miały miejsce o godzinie 11, jest msza święta, która w intencji ojczyzny, która zostanie odprawiona w kościele garnizonowym o godzinie 13. Natomiast to nie wszystkie atrakcje tego dnia, bo o godzinie 16 kończy całość wydarzenia otwarty jest wernisaż wystawy Przyroda Kresów Bukowina, która będzie miała miejsce w Muzeum Przyrodniczym. Zapraszamy na wszystkie wydarzenia związane z obchodami Święta Niepodległości, na też imprezy towarzyszące, na przykład w 11 listopada o godzinie 12 będą miały miejsce uroczystości z okazji Święta Świętego Marcina w Jeleniej Górze w Sobieszowie. To takie dodatkowe wydarzenie, które ktoś, kto będzie w tym czasie w tych okolicach, będzie mógł zobaczyć. Serdecznie zapraszamy na obchody Święta Niepodległości. Bądźmy dumni z naszej historii.
Po dawce patriotycznych uniesień czas na małą odskocznię w postaci porcji muzycznych wrażeń. Zapraszamy na koncert Gerhart Hauptmann i muzyka.
W dniu 16 i 17 listopada odbędą się dwa koncerty. Jeden właśnie w sali koncertowej w piątek o godzinie 19, następny także o godzinie 19 w Teatrze Gerarda Hauptmanna w Zittau. Koncerty są poświęcone setnej rocznicy urodzin Gerarda Hauptmanna, a także rocznicy przyznania Nagrody Nobla. I w repertuarze tego koncertu będą między innymi fragmenty opery Maska, którą skomponował Krzysztof Penderecki, a Libretto tej opery jest oparte na właśnie sztuce teatralnej Maska Gerharda Hauptmanna. Oprócz tego w koncercie tym dyrygent umieścił właśnie utwory między innymi Ryszarda Straussa i także Ryszarda Wagnera. Jest to muzyka jakby, która bardzo odpowiada także i twórczości Gerharda Hauptmanna i także jest spokrewniona z twórczością Krzysztofa Pendereckiego.
W tym roku obchodzimy 150. rocznicę urodzin Gerharda Hauptmanna, a z drugiej strony 100. rocznicę przyznania literackiej Nagrody Nobla. Rocznica urodzin Gerharda Hauptmanna jest dla muzeum zawsze okazją do wielkich uroczystości. Natomiast w związku z tak ważnym jubileuszem, okrągłą rocznicą, chcemy ten dzień upamiętnić w szczególny sposób. Stąd też pomysł, żeby wspólnie z Filharmonią Dolnośląską, ale również z Teatrem Gerharda Hauptmanna w Zittau zorganizować ten niezwykły koncert poświęcony pamięci pisarza. Koncert dlatego, że Hauptmannowi muzyka nie była obca. Ten dom zawsze tętnił życiem. Również dzisiaj organizujemy tutaj koncerty. Hauptmann również sam czasami grywał na fortepianie, miał żonę skrzypaczkę. W związku z tym postanowiliśmy, że właśnie to będzie najlepszy sposób, żeby taki wyraziście uczcić ten okrągły jubileusz.
Bardzo duże wydarzenie muzyczne właśnie. Ja bardzo się cieszę, że Muzeum Gerharda Hauptmanna właśnie zainicjowało taki koncert i także oprócz właśnie koncertu będzie w Filharmonii wystawa pod tytułem Maska poświęcona twórczości właśnie Hauptmanna.
Pozostajemy w Filharmonii, ale zmieniamy rodzaj muzyki. Czas na odrobinę jazzu. Zapraszamy na JGJ Festival. Do Jeleniej Góry po raz kolejny zjadą gwiazdy wielkiego formatu.
Jest duże zainteresowanie osób z innych miast, ponieważ nasze jeleniogórskie gwiazdy jazzu to są gwiazdy już takie ogólnopolskie, a niektóre wręcz światowe. Maciek Obara koncertuje na różnych festiwalach w Korei, w Anglii, w Niemczech, w Skandynawii. I Maciek Obara wystąpi ze swoimi muzykami oraz ze znakomitym artystą ze Szkocji, Fraserem Fieldem, 20 listopada o godzinie 19 w sali Filharmonii, a dzień wcześniej Artur Lesicki wspólnie z Urszulą Dudziak również w sali Filharmonii, a 27 na finał naszego festiwalu Marek Napiórkowski, Leszek Możdżer. Myślę, że to będzie naprawdę poważna dawka fantastycznej muzyki.
A wszystko zaczynało się z jazzem w Jeleniej Górze?
Tak, wszystko. W świętej pamięci Tadziu Kosiński, który już niestety odszedł, to był mój jeden z pierwszych mistrzów, który mi pomógł w ogóle zainteresować się tą muzyką.
W międzyczasie szkoła we Wrocławiu, później Akademia Muzyczna w Katowicach, później 2 lata współpracy z Tomaszem Stańko w kwartecie, w międzyczasie swój kwartet polski, teraz nowy projekt skandynawski, plus teraz ze specjalnym gościem Fraserem Fifieldem na instrumentach ludowych ze Szkocji zaprezentujemy dość nietypowy projekt, który na pewno będzie się odróżniał na tle dotychczasowych rzeczy, które prezentowałem w Jeleniej Górze.
To zapraszamy na JGJ Festival organizowany przez Stowarzyszenie Silesia Europea już niedługo w Filharmonii Dolnośląskiej.
Tak, zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców. Mam nadzieję, że znajdą czas i będziemy mieli świetne, świetne razem wrażenia i doskonałą zabawę na scenie, grając muzykę dla nich. I mam nadzieję, że będziemy bardzo dobrze przyjęci.
Zapraszamy i chwalimy się tym, że z Jeleniej Góry pochodzą tacy zdolni i mądrzy artyści.
Zmieniamy klimat, tym razem posłuchamy rocka. Po pierwszym wrześniowym koncercie, który spotkał się z fantastycznym przyjęciem, tym razem sympatyków Ligi Rocka czeka kolejny świeży powiew muzyki. Będzie okazja do zetknięcia się z nowymi zespołami i z jeszcze mocniejszym rockowym akcentem. Impreza weszła w 16. rok swego istnienia i przez ten czas doczekała się szerokiego uznania, stając się jednym z najbardziej popularnych przeglądów młodych zespołów na Dolnym Śląsku i jednym z najciekawszych w Polsce. 23 listopada o godzinie 17 rozpoczną się koncerty eliminacyjne. Więcej na ten temat powie jednak Andrzej Patlewicz z Jeleniogórskiego Centrum Kultury.
23 listopada znów mamy 5 polskich zespołów plus gość specjalny, czyli grupa z Niemiec. To jest formacja, która nosi nazwę Mama's Boys. Oni również, podobnie jak poprzednie kapele, grają taką ostrą muzykę rockową. No, polskie zespoły również. To jest i muzyka punk, i muzyka alternatywna, to więc sporo różnych klimatów się pojawi na koncercie właśnie Ligi Rocka. Jeszcze taka bardzo ważna informacja, bo wiele zgłosiło się zespołów z Jeleniej Góry, tak więc to cieszy z jednej strony, że Liga Rocka już nie z nazwą Jeleniogórska Liga Rocka, bo to jest impreza już niemalże ogólnopolska, tak więc cieszy, że jeleniogórskie grupy również pojawią się na Lidze Rocka i jedną z nich będzie formacja, która powraca, ale w nowym składzie Don Panic, tak więc 23 listopada 5 zespołów z Polski, w tym Don Panic, no i formacja z Niemiec Mama's Boys. Bilety oczywiście 5 zł, symboliczna kwota. Koncerty odbywają się w sali koncertowej Nowa przy ulicy 1 Maja 60, a więc warto się tam pojawić. Ci, którzy jeszcze nie znają tego miejsca, to mam nadzieję, że to miejsce polubią, bo tam poza Ligą Rocka, no mam nadzieję, że już od nowego roku będą stałe cykliczne koncerty rockowe, tak więc na ten najbliższy koncert 23 listopada na Ligę Rocka zapraszam w imieniu JCK. Te młode zespoły Grają na różnym poziomie, raz lepiej, raz gorzej, tak więc to są jeszcze amatorskie zespoły. Warto zwrócić na to uwagę, że właśnie Liga Rocka daje tym młodym zespołom miejsce czasami na pierwsze pokazanie się przed taką większą publicznością. Zresztą oni sobie cenią zarówno Jelenią Górę i młodzież, która właśnie bywa na koncertach tych rockowych, bo ta grupa odbiorców bodajże najlepiej, może nie w całej Polsce, ale przynajmniej na Dolnym Śląsku twierdzą te zespoły, że najlepiej są odbierane. Tak więc te koncerty nie tylko są takimi stałymi punktami, że tylko zespół wychodzi i odgrywa swoją muzykę, ale przede wszystkim jest to pewnego rodzaju przekaz i przede wszystkim z drugiej strony, bo ta publiczność powoduje to, że tym muzykom się na tej scenie gra lepiej, mają dla kogo grać. Tak więc ta dwustronna wymiana energii na Lidze Rocka jest bardzo widoczna.
O której zaczynamy? To już ostatnie pytanie.
Zaczynamy jak zwykle o godzinie 17, impreza do 22. Mam nadzieję, że przy muzyce tych świetnych zespołów, bo tylko takie wybieramy na koncerty eliminacyjne, wszyscy będziemy się świetnie bawić.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Przypominamy, że szczegółowy kalendarz imprez dostępny jest również na stronie www.jeleniagora.pl oraz profilu facebook.com/miasto Jelenia Góra.